Pobudzony był wtedy pan minister Ziobro i taki aktywny. Za swoje czyny trzeba odpowiadać. Jeżeli minister Ziobro zrobił coś złego, to powinien za to odpowiedzieć.
I w studiu z nami były poseł, też redaktor Andrzej Rozenek. Witam serdecznie, panie redaktorze.
Dzień dobry.
No właśnie, i słuchając tutaj przed chwilą w studiu pana ministra Ziobro, no lekko się pan momentami uśmiechał, reagował na to, co mówi pan minister, bo rzeczywiście pan minister wtedy był taki, można powiedzieć, z werwą. Pokazywał tak naprawdę nawet jakby chciał tego starcia. No ale dzisiaj chyba trochę się nastawienie pana ministra zmieniło.
Bardzo pobudzony był wtedy pan minister Ziobro i taki aktywny. Ja uważam, że za swoje czyny trzeba odpowiadać. Jeżeli minister Ziobro zrobił coś złego, to powinien za to odpowiedzieć. Zresztą zdaje się, to on jest autorem słów, że niewinni nie mają się czego obawiać. Zatem jeżeli tylko stan zdrowia mu pozwala, no to powinien zeznawać przed komisją. Jest dla mnie zupełnie oczywiste to, że powinien być traktowany tak jak każdy inny obywatel. Nie ma tutaj dla niego taryfy ulgowej. Jedyna taryfa ulgowa, jaka może przysługiwać w tym wypadku, dotyczy stanu zdrowia. No ale tu mamy, zdaje się, dosyć oczywistą sytuację.
No i jeśli chodzi o stan zdrowia, to tutaj Zbigniew Ziobro również działa aktywnie w tym temacie, o tym zaraz przyjdziemy, ale rzeczywiście to powiedział Zbigniew Ziobro w kontekście niewinni nie mają się czego bać. Ale szanowni państwo, przed chwilą też skończyła się ankieta, kto jest prokuratorem krajowym, prawie 600 głosów. No i na pewno tutaj mała zajawka, Dariusz jest prokuratorem krajowym, ale 66% widzów Gońca uważa Korneluk, a 33%, że Barski. I jak pan się do tego odnosi?
Mamy straszny bałagan w systemie prawnym i to nie dotyczy wyłącznie tej sytuacji, dotyczy generalnie całego wymiaru sprawiedliwości. Ten bałagan zawdzięczamy 8 latom rządów PiS-u i no jakoś to trzeba posprzątać. Ja tu nie widzę na razie światełka w tunelu. Wszystko idzie bardzo powoli i brakuje mi systematycznych rozwiązań, które by porządkowały to całe zamieszanie.
Czyli pan jest w tym, można powiedzieć, stronnictwie, który mówi, że minister Bodnar jest nawet za mało radykalny w tym, co robi.
Może nawet nie za mało radykalny, tylko po prostu ja nie widzę tutaj jakiegoś systemowego działania, bo w niektórych sytuacjach pan minister Bodnar działa bardzo sprawnie, ale nadal mamy nierozstrzygnięte pewne zasadnicze tematy. Jeżeli neosędziowie zostali powołani w sposób nieprawidłowy na swoje funkcje, no to nie mogą na tych funkcjach pozostawać. Jeżeli konkretni sędziowie z Sądu Najwyższego zostali w sposób nieprawidłowy powołani, to nie mogą na tych funkcjach pozostawać. Jeżeli Krajowa Rada Sądownictwa jest nieprawidłowo powołana, to nie ma prawa nadal nazywać się Krajową Radą Sądownictwa. Wreszcie, jeżeli niektórzy przedstawiciele Trybunału Julii Przyłębskiej są nieprawidłowo powołani, to jakim prawem zasiadają w tym Trybunale? No, brakuje mi tutaj konsekwencji i z jednej strony cieszę się za każdym razem, kiedy uda się ten malutki fragmencik praworządności przywrócić, ale martwię się, że wszystko to się odbywa w takim właśnie chaosie i w takiej mętnej wodzie, bo my...
Tak mówi pan, tak mówi duża część wyborców koalicji 15 października, ale są profesorowie, na przykład Piotrowski, który twierdzi, że cały czas jest pan Barski prokuratorem krajowym.
Tak mówi też profesor Wróbel, którego staram się uważnie słuchać.
To też, jeżeli chodzi o te autorytety prawnicze, to wcale nie jest tak jeden do jednego, można powiedzieć, ale w kontekście tego, o czym pan mówił, czyli o tych instytucjach, które działają, mimo tego, że obecny rząd ich de facto nie uznaje. I mieliśmy taką sytuację, jak Roman Giertych był w Sądzie Najwyższym na rozprawie i argumentował przed sądem, do którego powiedział, że nie jest sądem, i ten sąd zarządził przerwę, wyszedł po prostu i no, wyszło to trochę, no, nie najlepiej wizerunkowo można powiedzieć, wyszło to w taki sposób, że część osób mogła mieć wątpliwości, czy na pewno ten sąd, który nie jest sądem, nie jest tym sądem, czy jest tym sądem. I już rozmawialiśmy o tym kiedyś, że no co z tymi instytucjami, no bo one dostają cały czas pensję, one cały czas funkcjonują, nikt w żaden skuteczny sposób, czy to ich nie zamknął, czy no, nie przeszkadza w ich działaniu. Wydają uchwałę, na które powołują się różni prawnicy. Tak jak stwierdziliśmy, no, profesorowie mają też różne opinie niektórzy, więc gdzie tu konsekwencja, tak?
No tak, ale wydaje mi się, że rządzący nie mają tutaj innej opinii niż profesor Wróbel. Wszyscy mówią to samo, tak? KRS jest nielegalnie powołana. Część Trybunału Konstytucyjnego jest nielegalnie powołana. To jakim prawem ci ludzie pobierają nadal pieniądze? Jakim prawem pobierają wynagrodzenia? I to prawda, że myśmy na ten temat rozmawiali. I to dosyć dawno temu. Nic się od tamtej pory nie zmieniło, natomiast problemy się nawarstwiły. No bo te problemy się teraz pojawiły i w sprawie tego orzeczenia Sądu Najwyższego, i w sprawie Romanowskiego, i w wielu innych sprawach się to piętrzy, tak? I mamy coraz większy galimatias, coraz ten węzeł gordyjski nam puchnie i nie widać rozwiązania.
A ci sędziowie i ci ludzie, którzy zasiadają w tych instytucjach, mogą mówić, no skoro minęło tyle miesięcy, a nam się nic nie stało, to tak naprawdę my mamy rację, a nie obecny rząd.
No,
I to się de facto dzieje.
jest w tym pewna racja, tak? No bo co sobie myśli taki neosędzia z Sądu Najwyższego, tak, o którym wcześniej mówili politycy, mówili niektórzy znawcy prawa, że został nielegalnie powołany, on dalej siedzi, dalej bierze pensję, Dalej orzeka, no to zdaje się, że ktoś tutaj przyklepał ten stan prawny. Ja rozumiem, że my nie możemy zmieniać pewnych rzeczy ustawami, bo jest prezydent hobbysta, który, no, wiemy, że każdą ustawę porządkującą wymiar sprawiedliwości zniszczy. Ale jednak coś z tym trzeba zrobić. No nie można tkwić cały czas w takim chaosie prawnym, bo doprowadza... Proszę sobie wyobrazić teraz taką sytuację. Zbiera się ta komisja w Radzie Europy, która może o tym, czy Romanowski ma stracić swój immunitet, czy nie. I do tej komisji, załóżmy, że prawnik Romanowskiego, prawdopodobnie tak jest, przedstawia następujące argumenty. Prokurator, który wnioskuje, jest prawdopodobnie nielegalnym prokuratorem. Mało tego, prokurator krajowy jest nielegalnym prokuratorem. Mało tego, sędziów się prześladuje w Polsce, tak? Z jednej strony dostają taką informację, z drugiej strony dostają informację pod tytułem prokurator jest jak najbardziej legalny, Romanowski sprzeniewierzył gigantyczne pieniądze Skarbu Państwa, a sędziów nikt nie prześladuje w Polsce. No, jak ci ludzie, załóżmy z Portugalii, albo nie wiem, z Danii, czy z jakiegokolwiek randomowego kraju w Unii Europejskiej, jak popatrzą na te dokumenty, to oni osiwieją, zanim cokolwiek postanowią. Przecież my się ośmieszamy na arenie międzynarodowej. No nie może tak być. To jest po prostu chore. A już pomijając ten wstyd i ten zamęt i ten niepokój państwowy, z którym mamy do czynienia, to jeszcze to dotyczy przecież każdego obywatela, bo każdy obywatel, który idzie do sądu, w najprostszej sprawie może trafić na neosędziego. I co wtedy? Jego decyzja, która zapadnie przed tym sądem, jest prawomocna, czy jest nieprawomocna?
I to są rzeczywiste problemy też, jeżeli chodzi o samą genezę tej sytuacji. Teraz uchwała Sądu Najwyższego, Izby Karnej mówi, że prokuratorem krajowym jest pan Barski. Jednak kiedy on przychodzi dzisiaj, no jak twierdzi, do pracy, no bo Sąd Najwyższy tak stwierdził, nie zostaje wpuszczony, cały czas sprawuje swoją funkcję pan Korneluk. Rząd utrzymuje, że pan Korneluk jest prokuratorem, opozycja w postaci PiS-u tylko i wyłącznie praktycznie utrzymuje, że pan Barski. No i wychodzi Jarosław Kaczyński, mówi, że w związku z uchwałą Sądu Najwyższego wszystkie działania wszczęte przez prokuraturę od czasu, kiedy prokuratorem krajowym jest pan Korneluk, są nieważne.
Czyli na przykład różnego rodzaju wnioski o odebranie immunitetu i tak dalej. No właśnie o tym mówię, tak? Żyjemy w państwie, w którym chaos prawny powiększa się z dnia na dzień. To jest taka kula śnieżna, która obrasta coraz większą ilością tego materiału, który będzie potem trzeba jakoś rozwikłać. Im później zapadną decyzje, im później ten węzeł gordyjski zostanie przecięty, tym gorzej dla państwa i gorzej dla obywateli.
Bo cały czas przecież gdzieś w sądach zapadają jakieś decyzje. Ktoś podejmuje decyzje w ważnych życiowo sprawach dla obywateli i być może ten ktoś nie jest sędzią, tylko jest przebierańcem. Albo jest sędzią, mimo że niektórzy uważają, że nie jest sędzią. No, w każdy z tych wariantów jest niepokojąco chwiejny, niestabilny i pokazuje, że państwo jest słabe, a słabe państwa wiemy, co się z nimi dzieje. Tak? Zawsze padają łupem agresorów, więc może się stuknijmy w głowę wreszcie i zacznijmy coś robić, bo czas najwyższy, tak?